Jesteś testerem manualnym, architektem oprogramowania lub product managerem i zastanawiasz się, jak płacić mniejsze podatki? Jako pracownik branży I T możesz obniżyć ryczałt nawet do ośmiu i pół procent. A co, jeżeli okaże się, że co miesiąc odprowadzałeś zbyt duży podatek, bo nie miałeś pojęcia, że ta ulga Ci przysługuje? Zostań z nami i dowiedz się, jak rozliczać się ośmiu i pół procentowym ryczałtem. Cześć, nazywam się Aleksandra Borowska i w Prawnej pracuję z podatkami dla branży I T. Nowa stawka ryczałtu to rozwiązanie skierowane do osób, które bezpośrednio nie zajmują się tworzeniem unikalnego kodu. Ich działalność ma przypisaną stawkę ryczałtu, która w tym przypadku wynosi dwanaście procent. Jeśli w zakres Twoich obowiązków wchodzą usługi, których wykonywanie łączy się z tworzeniem oprogramowania, być może skorzystasz na ośmiu i pół procentowej stawce ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Najważniejszym czynnikiem decydującym o zastosowaniu właściwej dla Ciebie stawki podatkowej będzie określenie, czy zakres wykonywanych przez Ciebie usług został przypisany do stawki dwanaście procent. Jako tester manualny, analityk biznesowy, Scrum Master, Product Owner, architekt oprogramowania czy Product Manager możesz zacząć myśleć o przejściu na opodatkowanie na osiem i pół procent ryczałtu. Z czego wynika różnica i jak odnaleźć się w zawiłości tej ustawy? Wszystko będzie zależało od kodów P K W I U. Te kody pozwalają w bardzo dokładny sposób ustalić zakres wykonywanych przez nas usług. W ustawie, która określa, kto powinien zapłacić dwanaście procent podatku, nie został podany kod zawierający wcześniej wymienione stanowiska. Wobec tego od razu pojawia się w naszej głowie myśl, aby bez wątpliwości zastosować stawkę osiem i pół procent. Niestety, taka logika może okazać się zgubna. Zalecamy zatem ostrożne podejście i zwrócenie się do Krajowej Informacji Skarbowej, czy zakres świadczonych przez nas usług możemy zaliczyć do działalności usługowej i tym samym opodatkować naszą pracę ośmiu i pół procentowym ryczałtem. Problem może pojawić się w momencie, w którym chcemy przyporządkować swoją działalność do konkretnego kodu P K W I U. Na pewno w takiej sytuacji znajdziesz setki sposobów na to, jak odpowiednio ująć to, czym się zajmujesz. Masz jednak świadomość, że chociaż jesteś specjalistą z branży I T, to daleko Ci do wymyślania nazw wykonywanych przez Ciebie obowiązków, a same nazwy kodów działalności niczego nie ułatwiają, prawda? Cóż, pocieszę Cię, nie jesteś w tym sam. Wielu przedsiębiorców głowi się nad określeniem odpowiednich kodów P K W I U i P K D. By mieć pewność, że odpowiednio określiłeś zakres prowadzonych przez Ciebie prac, najlepiej zwrócić się o indywidualną interpretację podatkową. Dyrektor K I S odpowie Ci w interpretacji indywidualnej, czy faktycznie możesz skorzystać z ośmiu i pół procentowego ryczałtu.
Możemy dla Ciebie uzyskać tę interpretację. Wypełniamy wniosek i nadzorujemy całą procedurę. Dodatkowo wytłumaczymy niejasności, które ewentualnie pojawią się podczas całego procesu. Skoro można płacić zaledwie osiem i pół procent ryczałtu, to dlaczego by nie skorzystać z tej możliwości? Jeśli otrzymałeś odpowiedź na nurtujące Cię pytania albo po prostu lubisz poszerzać swoją wiedzę, koniecznie zostaw po sobie ślad w komentarzu. Zachęcam również do pozostawienia subskrypcji, by zawsze mieć najświeższe i sprawdzone informacje dla Twojej firmy.